Siema, ja jestem Dezu, ze mną jest Zola.
Zola.
Ja będę runował Tony Hawk'a trójkę w kategorii Any procent, w której chodzi o to, żeby odblokować ostatnią mapę, czyli Cruise Ship. Nad, gdy tam takiego zdobędę ostatni medal, to run się kończy. Będę runował z opcją auto kick-off. Jest to opcja, której pewnie większość osób albo nie kojarzy, albo ją kiedykolwiek, jeżeli dotykała tej gry, włączyła. Zobaczyła, że skater z jakiegoś powodu stoi w miejscu i nic nie robi i ją wyłączyła.
Tak, niestety okazuje się, że to jest szybsze w prawie każdym Tony Hawku.
E,
Na szczęście w mojej kochanej czwórce nie.
tak. No, ale za to jest dużo trudniejsze i sprawia mnóstwo problemów, ale no jak trzeba, to trzeba, tak? Więc e, to chyba tyle tytułem wstępu i myślę, że możemy zaczynać runa, także e, run się zaczyna po skipnięciu ostatniej cutscenki, także może odliczę e, po prostu trzy, dwa, jeden, rura.
No i co? No i witamy was w Tony Hawku trójeczce. To jest ostatni Tony Hawk w tej klasycznej dwuminutowej formule, gdzie mamy e, dwie minuty. E, tutaj widzieliście dziewięćsetkę, którą oczywiście wykonaliśmy i która się oczywiście zaliczyła.
O!
E, nie, za, nie zaliczył się ten skok na platformę, ale wszystko jest git.
Niedobrze. <laughs>
E, dwuminutowa formuła, w której zdobywamy, jakby wykonujemy jak najwięcej celów, których, które możemy. Dobrze, to przynajmniej Sol już nie może cię zgnoić za to, że po, po, znowu po bucketa szedłeś.
Tak. <laughs>
E, zadania są w miarę różne. Tutaj zazwyczaj pomagamy ludziom. Myślę, że to jest taki theme tej gry, że e, na przykład e, odkorkujemy jakby te, te kurki. Odkorkujemy kurki, dobra, to nie, nie jest najlepsze tłumaczenie w moim wykonaniu.
Tak.
E, ale są też jakieś takie bardziej... E, to było wszystko? Jeszcze, a, jeszcze tejpik.
E, oprócz Secret Tape'a, ale Secret Tape'a odpuszczę i zrobię Secret Tape'a w L A.
No dobra. Jasne.
Taki jest plan. To mogę sobie jednego gola pominąć w runie Any procent i wydaje mi się, że w ten sposób będzie szybciej i widowiskowiej.
E, więc... Tak. Tak, e, zadania są e, o różne różniste. Na przykład e, zdoby, zdobądź wystarczającą jakby ilość punktów. O, tutaj e, turniej. I to już połowa turnieju za nami.
Tak jest.
E, są też zadania... Jakby mamy dwa, dwa różne typy skaterów. Jest e, vert i jest street. I różnią się jednym zadaniem na, na mapę, gdzie mają wykonać inny trik nad jakby inną przeszkodą albo inną luką. Więc e, okazuje się, że, że street jest trochę szybszy, więc gramy jako Jacek Tomasiewicz. E, niestety nie jako Antoni Jastrząb, ponieważ... O, to, to jest ciekawe.
To jest niedobrze.
E, to jest niedobrze, ale no...
<laughs> Jakby, szczególnie z auto kick-offem jest, tutaj jest problematyka duża z tym golem.
No... Tak.
Dlatego nie lubię go robić. Jak się nie trafi, to jest tragedia.
Tak, tutaj musimy zdobyć dwieście tysięcy punktów.
Ale...
Pięty jeszcze F S pięć cztery trzy.
O, jakiś doróbka gdzieś po drodze.
Tak, triple heel flip.
Tak, teraz kiedyś to była najtrudniejsza część runa, czyli tape jump.
Teraz są o wiele trudniejsze.
Teraz są o wiele trudniejsze. O, jeszcze udało się za pierwszym razem, także
No i tapik na luziku. Tak, no i lecimy na lotnisko. Lotnisko, które jest, yy, które ma plagę kieszonkowców, którzy zawsze byli kieszonkowcami, nie sprawdzajcie, jak się nazywają w plikach gry. E, więc tutaj w naszym stringu trików mamy, F, mamy crooked e, i zadanie jest takie, żeby crookedem e, przegrindować przez ten, ten odbiór bagaży, ale jeżeli ten, e, jeżeli w stringu znajduje się i luka, i, e, i ten crooked, to e, nie, nie, nie trzeba grindować e, po, po tym, tym trikiem.
tak, tak, tak. Tutaj widzimy znowu wallride cancel.
Tak.
dziewięćset wallride cancel, która powoduje to, że trik się jakby zalicza i no nie, nie, nie musimy mieć animacji, nie musimy kończyć animacji, aby wszystko było w porządku.
Aj. Tak, wallride trochę nadpisuje te, ten duży, długi trik.
Tak, bo ogólnie dziewięćset to jest naj, najdłuższy, najdłuższy trik w grze, w sensie jeżeli chodzi o animację, a możemy go skrócić do no, praktycznie z zera, no może tam kawałek, bo on musi się jednak, jakby gra musi zrozumieć, że się zaczyna.
Tymczasem rozpoczynamy... No. Tak.
I tyle już wystarcza, aby...
Tak. Dobra, e, wydaje mi się, że możemy jednak puścić Pokera, żeby nam trochę e, pogadał, bo to by było trochę głupio, jakbyśmy tylko my gadali cały czas, więc
Dobra, jeżeli coś...
Ja zgodnie z formułą rana też będę się streszczał.
Poker.
Chciałem tylko powiedzieć, że ponieważ Yakuza się zamknęła, mamy dla was absolutnie nową, y, świeżą, pachnącą świeżością licytację, czyli zmiana gry na legendarnie trudną wersję amerykańską w Battletoads. Aktualnie Pitpo będzie grał na łatwiejszej wersji japońskiej, ale jeśli uzbieramy dwa i pół tysiąca przez następny dzień, e, to Pitpo zagra na bardzo trudnej wersji amerykańskiej. Dzięki wielkie za wszystkie wpłaty i czekamy na więcej. G S P S kropka P L ukośnik wesprzyj.
Okej, więc e, zdobyliśmy tape'a, który był chyba tą najtrudniejszą częścią runa, e, ponieważ udało nam się jakby zwallride'ować, zrobić wally e, do, do, do tego tape'a. A teraz e, razem z wallride cancel e, próbujemy tutaj ukończyć.
Tak, oprócz tego czas.
I szykujcie się na czas i czas. cztery szesnaście, jak na małe turbulencje, jakie były po drodze, było całkiem nieźle.
Tak. Całkiem, całkiem nieźle. Teraz możemy sobie obe obejrzeć jak...
Całkiem nieźle. Możemy... Tak na streamie pięknie wygląda.
Tak.
Jak nie mam okularów.
Chyba że, na, chyba, że w jakiś sposób y, nasza produkcja jest w stanie to przybliżyć, ale <laughs> jeżeli nie, to, y, to możemy obejrzeć tutaj.
Ale no... No.
Y, to jest nasza nagroda za ukończenie runa Any percent, tak?
Tak.
Więc y, jeśli chcemy, to, to jak najbardziej. Jeżeli chodzi o tego jumpa y, na L A, tak, to był najtrudniejszy jump runie tak by far. Zazwyczaj, no powiedziałbym, że to jest tak osiemdziesiąt procent no nie wychodzi, albo i nawet więcej.
Okej. Tech kiwa głową, że chyba nie da rady.
<laughs> No dobra, no.
Spokojnie. Możecie to zobaczyć wszystko na, ładnie na YouTubie, te wszystkie filmiki.
No. Definitywnie. Nawet jest, nawet ostatnio, jak dobrze pamiętam, wyszedł remake tego filmu.
O.
Także, także można go zobaczyć na YouTubie w całkiem niezłej jakości. Także jak coś, to polecam.
Tak. No to co?
A to chyba tyle ode mnie. Ja zapraszam ewentualnie, jak chcecie zobaczyć więcej Tony Hawk'a trójki lub innych Tony Hawków na mojego streama D E Z U jeden na Twitchu. No i tyle. Zapraszam na bardzo ciekawego runa Tony, z Tony Hawk'a z, z jedynki zero procent Zoli, który się odbędzie po moim runie. Czyli właśnie w tej chwili będzie się zaraz odbywał i będzie bardzo, bardzo ciekawy, bo to jest zero procent, więc tam będą różne machlojki, można tak powiedzieć, się działy.
Tak.
No i chyba tyle. Od, oddajemy.
Tak, to, to już możemy oddać głos do studia na ostatnią donację.
Zgadza się, ponieważ wpadło właśnie aż sto złotych od Adudu osiem. I Adudu mówi, Tomek Jastrzębowski jest naprawdę wybitnym deskorolkarzem i cała ta setka idzie na naj, najnowszą licytację, czyli zmianę gry na legendarnie trudną wersję amerykańską w Battletoads, więc brakuje nam już tylko dwadzieścia cztery takich donacji i jesteśmy na miejscu. Wielkie dzięki i czekamy na kolejne wpłaty. Dzięki.
Dobra, no to co?
Okej, to na razie. Cześć, cześć.
Pa, pa.
Pa, pa.
Ogarniam zakupy i to z różnych sklepów. Jednym przyciskiem z InPost Pay.
Bo oszczędza mój czas.
Bo tak mi wygodnie.
Bo płacę jak chcę.
Bo uwielbiam swój paczkomat.
Bo wszystko, co kupiłam, widzę w jednej apce InPost. O tu.
InPost Pay. Mój nowy sposób na zakupy online.
Do widzenia!
I myk jest taki, że nie jestem po prostu w stanie kontrolować, czy on wyjdzie, czy nie. Może wyjść za pierwszym razem, może wyjść za dziesiątym. Ah, o, jasne. On ci zeskoczy na lewo. No nie. O, aj, aj, aj. Tak spokojnie. Oj, no i nie do tyłu. Aj, aj, aj. Aj. O, no nie, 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 nie. O, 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 o. Aj, aj.
Cofmy się bardziej tak. W lewo, dobra. Teraz raz, dwa, trzy. O, o, jest! <laughs> Mamy to. Dobra, możemy lecieć dalej z runem. Uff, ale ulga.
When it rains, but there ain't no cloud. When it's too loud, but there ain't no sound. When you're surrounded, but you feel alone, I'll be the one, I'll be the one to bring you home. The sun shines, but you're cold inside. You tell the truth, but you feel you've lied. You're always running, but you won't catch up. I'll be the one, I'll be the one to lift you up.